Przed nami, szanowni państwo, dalsza część naszego spotkania. Ono się nie kończy, będzie przerwa, obiecuję, bo też nie chcemy państwa zmuszać do e, ciągłego siedzenia przed ekranem telewizora, czy komputera, czy nawet smartfona, bo przecież tak dzisiaj nasz świat wygląda. Kolejny element naszego spotkania i pytanie kolejne. Zrównoważone finanse E S G potrzebują profesjonalnych kompetencji. Czy jesteśmy przygotowani? No to pytanie. Wyniki najnowszego raportu Sektorowej Rady. Kompetencje sektorowe wspierające zrównoważone finanse i inwestycje. Łukasz Sienkiewicz z Instytutu Analiz Rynku Pracy. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Słyszymy się, mam nadzieję, pan mnie słyszy, ja słyszę pana wyraźnie, widzimy się e, świetnie.
Doskonale.
Jak samopoczucie?
Bardzo dobrze. W Gdańsku piękna pogoda. Pozdrawiam Państwa.
Zazdrościmy, chociaż u nas w Warszawie też świetna pogoda. E, to przyjemności mamy za sobą. Bardzo proszę.
Dziękuję uprzejmie. Mam okazję zaprezentować Państwu wstępne bardzo wyniki naszego badania i raportu, który przygotowaliśmy w profesjonalnym zespole. Ja jestem tylko reprezentantem tego zespołu, w którym oprócz mnie jest pani profesor Magdalena Mikołajek-Gocejna, pani doktor Grygiel-Tomaszewska, pani Katarzyna Trawińska-Konador i pan Marcin Budzewski. Chciałbym dzisiaj pokazać Państwu kilka wniosków dotyczących badania kompetencje sektorowe wspierające zrównoważone finanse i inwestycje, które prowadzimy na zlecenie Sektorowej Rady Finanse. Jest to badanie o charakterze ilościowym, jakościowym, dotyczące potrzeb sektora, akurat w tym obszarze, o którym dzisiaj dyskutujemy, w obszarze zrównoważonych finansów i inwestycji E S G, przede wszystkim skupiające się na analizie głównych ról zawodowych, które są potrzebne do skutecznego budowania tej oferty oraz przygotowaniu sektora do tej właśnie niezbędnej transformacji. Celów badania jest sporo. Ja nie będę oczywiście tego wszystkiego czytał, ponieważ no, jest dużo tego materiału, natomiast rzeczywiście chcielibyśmy się przyjrzeć w tym badaniu z perspektywy przeglądu dostępnych materiałów, ale też badań jakościowych, o których będę mówił, stanowi rozwiązań szkoleniowo-rozwojowych. Tutaj mówimy o, zarówno o studiach, jak i o szkoleniach i kursach różnego rodzaju, do odpowiedzi na potrzebne wyzwania zrównoważonych finansów inwestycji. Próbujemy, o tym też powiem, zbudować pewną mapę niezbędnych kompetencji pracowników sektora finansowego. Tej mapy do tej pory nie ma, to jest na pewno nowe wyzwanie, tak żeby zrozumieć, czego rzeczywiście sektor potrzebuje w odniesieniu do nowych kompetencji, ale też żeby sformułować pewne rekomendacje, zarówno dla współpracy interesariuszy procesu kształcenia, ale też współpracy z Radą i wsparcia jak najbardziej skutecznego pracowników sektora i przyszłych pracowników sektora, bo mówimy również o studentach w tym badaniu, tak żeby oni mogli rzeczywiście realnie ten, tą zmianę wprowadzać. To badanie składa się z kilku etapów i wykorzystuje kilka metod. Oczywiście każda z nich ma swój cel, ale chciałbym, żebyście Państwo mieli tylko taki ogląd, że jest to dosyć złożony proces. Jeszcze niektóre elementy tego procesu, nad niektórymi pracujemy, o tym jeszcze za chwilkę powiem. Wracając do samej idei E S G, trzeba zauważyć, że oczywiście to jest łączenie tych czynników środowiskowych, społecznych i zarządczych, ale w sektorze finansowym, co warto podkreślić, to nie jest temat całkowicie nowy, bo pojawiały się równe, również koncepcje związane z samym C S R-em i tutaj było dosyć dużo programów i działań, czy wreszcie z inwestycjami odpowiedzialnymi społecznie, czy, czy zielonymi finansami. Natomiast rzeczywiście dopiero teraz te wszystkie czynniki zostały zintegrowane w postaci takiej spójnej koncepcji i odpowiedź na tą spójną koncepcję no jest dopiero, jak się wydaje, w sektorze przed nami. Globalnie, patrząc na przegląd badań, którego dokonaliśmy w ramach naszej, naszej pracy, widać, że rośnie odsetek firm, które świadczą usługi finansowe różnego rodzaju, które stosują w firmie politykę odpowiedzialnego inwestowania E S G albo zrównoważonych finansów. Szczególnie ten odsetek globalnie, jak widać na tych zielonych słupkach, jest wysoki w bankach, ale też w innych instytucjach finansowych globalnie. Natomiast rzeczywiście również w Polsce elementy E S G, przynajmniej niektóre, takie jak oferta produktowa czy strategia biznesowa, są też rzeczywistością sektora finansowego. Czyli to nie jest całkowicie nowy temat, on już jest wdrażany w sposób dosyć aktywny i z pewnością będzie się rozwijał. Z raportu P W C wynika, że no, szczególnie te działania będą intensywne we wdrażaniu przepisów, wytycznych. My to też potwierdziliśmy w naszym badaniu, realizacji strategii E S G i rozwoju zielonej oferty produktowej. Niestety również globalne badania pokazują, że sektor nie do końca jest gotowy z punktu widzenia przygotowania pracowników sektora finansowego, to znaczy posiadania przez nich kompetencji, szczególnie wiedzy i umiejętności w zakresie zarządzania finansami właśnie dla potrzeb E S G. W badaniu na przykład A C C A wskazano, że pracownicy raczej tak realistycznie, można powiedzieć, nawet może nie, nie całkiem krytycznie, ale realistycznie oceniają tą swoją wiedzę jako niewystarczającą z punktu widzenia wdrażania tej strategii.
Rzeczywiście te wymagania związane z regulacjami, koniecznością zapewnienia zgodności, compliance, raportowania, czy wreszcie samymi ujawnieniami, o czym też przekonaliśmy się w badaniu, no są bardzo duże i rosnące z punktu widzenia sektora, więc istnieje konieczność takiej transformacji, wypracowania też nowych sposobów działania, w tym zakresie szkolenia, kształcenia pracowników w sektorze, w ramach firm i poza firmami. Wyzwaniem kluczowym wydaje się z, te, z tej perspektywy dostępność pracowników o właśnie tych niezbędnych kompetencji. My, dokonując przeglądu zmian w zakresie kompetencji i ról w zrównoważonych finansów i inwestycji E S G, zauważyliśmy, że można powiedzieć, że te role grupują się wokół trzech obszarów. To znaczy pierwszym z obszarów jest szeroko rozumiane zarządzanie samym bankiem, czyli z perspektywy zarówno osób zarządzających, jak i rady nadzorczej. Tamte role się zmieniają i wymagania się wobec tych osób zmieniają. Drugi obszar z tych takich mniejszych to jest ten obszar wsparcia, w, szczególnie w obszarze zarządzania zasobami ludzkimi, o którym już była mowa w poprzedniej prezentacji, operacji wsparcia biznesu, czy bardzo duże zmiany w zakresie nowych technologii cyberbezpieczeństwa. Ale oczywiście największym obszarem zmiany są te role, które bezpośrednio dotyczą procesów biznesowych, które odbywają się w instytucjach finansowych. I tu zidentyfikowaliśmy kilka kluczowych ról, których dotyka bardzo silnie już obecnie, a prawdopodobnie jeszcze silnie dotykać będzie transformacja w zakresie E S G, to znaczy zmieniają się zarówno zadania zawodowe, jak i kompetencje wymagane od tych osób, no w związku z tymi właśnie obserwowanymi zmianami. Każdy z tych obszarów próbujemy oczywiście zanalizować bardzo szczegółowo. Niestety nie będzie czasu, żeby zaprezentować każdy z nich, ale posłużę się jednym z przykładów. To znaczy próbujemy rzeczywiście głęboko wejść w te, w te obszary, w te role, analizując z perspektywy specyficznie E S G, tutaj dla przykładu obszaru ryzyka, jakie zadania wynikają w obszarze E S G. I wyraźnie widać po prostu, że zakres tych zadań, zakres tych zmian jest bardzo szeroki. To znaczy rzeczywiście trzeba Zarówno takich ogólnych kompetencji w zakresie E S G, na przykład wiedzy na temat ryzyka klimatycznego, wpływu na ryzyko kredytowe klienta, czy znajomości kryteriów w ogóle E S G, ale też bardzo szczegółowe i specyficzne umiejętności, jak na przykład pomiar, szacowanie ryzyka E S G, w tym zabezpieczenie ewentualnych strat poniesionych przez, czy poprzez odpowiednie mechanizmy kontrolne. Więc oczywiście w zakresie każdej z tych ról te kompetencje są bardzo zróżnicowane i my próbujemy zrobić taki nie tylko przegląd, ale pewną systematyzację również tych ról i kompetencji, o czym później wspomnę. Te role nie zawsze spotykają odpowiednią podaż po stronie systemu kształcenia, systemu edukacyjnego. Przeglądając dostępną ofertę edukacyjną w obszarze zrównoważonych finansów i inwestycji, no, dochodzimy do wniosku, że natomiast programy koncentrują się raczej na bardzo podstawowych kwestiach z obszarów środowiskowych, społecznych czy ładu korporacyjnego, czy szerzej zarządzania. W dużej części dotyczą zmian w zakresie przepisów, szczególnie uregulowań Unii Europejskiej i raportowania niefinansowego. I w tym jest większość rzeczywiście obszarów, w których odbywają się szkolenia i zmiany programów. To też próbujemy usystematyzować. Wyróżniliśmy takie dziewięć kluczowych zagadnień w przedmiotach związanych ze zrównoważonymi finansami i inwestycjami E S G. Myślę, że prezentacje też będą dostępne po zakończeniu naszej konferencji, więc szczegółowo możecie Państwo z pewnością w to się wczytać. Natomiast rzeczywiście widać duży nacisk po pierwsze na zagadnienia takie wprowadzające, kluczowe założenia, pojęcia, akty prawne. Z drugiej strony aspekty właśnie prawne związane z raportowaniem niefinansowym, szczególnie taksonomii, ale też dobrych praktyk spółek notowanych na G P W i innych regulacji czy wytycznych w zakresie raportowania. Rzeczywiście kwestie społeczne też się pojawiają, czy kwestie środowiskowe, ich wpływ na potencjalne możliwości inwestycyjne, natomiast rzeczywiście te programy często nie wchodzą bardzo głęboko w zagadnienia związane z, z E S G, czyli można wnioskować, że kompetencje, które są rozwijane, również nie do końca i nie zawsze odpowiadają tym rzeczywistym potrzebom. Taki sam przegląd Materiałów pogłębiliśmy przez wywiady z przedstawicielami sektora, ekspertami w obszarze, z branży oczywiście, w obszarze zarówno H R-u, jak i tymi, którzy są odpowiedzialni za rozwój oferty E S G, szukając odpowiedzi właśnie na te pytania sobie postawiliśmy na, na początku tej pracy. Niewątpliwie transformacja sektora finansowego to jest ogromna zmiana, przede wszystkim pod kątem regulacyjnym. I to bardzo wyraźnie wybrzmiewa w rozmowach z przedstawicielami sektora, a jednocześnie oczekiwania są bardzo duże, dlatego że rzeczywiście sektor postrzegany jest jako lider zmian, jako taka, taki sektor, który ma być tym światełkiem, tą, tą latarnią trochę dla innych sektorów gospodarki, właśnie ze względu na możliwości wsparcia inwestycyjnego tych zielonych inwestycji, bardziej zrównoważonych inwestycji. W związku z tym firmy w sektorze, w opinii naszych badanych, no, skupiają się na własnym podwórku na razie, to znaczy rzeczywiście widzą tą rolę edukacyjną, szkoląc pracowników swoich dostawców po to, żeby budować swoją pozycję w sektorze. No trochę tych nacisków jest również z zewnątrz, przede wszystkim od klientów, od klientów młodszego pokolenia, którzy zwracają coraz częściej uwagę na klientów, interesariuszy, dostosowując ofertę produktową. I w zasadzie wszystkie, można powiedzieć, mają strategię zrównoważonego rozwoju. Oczywiście diabeł tkwi w szczegółach, czyli we wdrożeniu tej strategii takim praktycznym. Nasi ankietowani, eksperci z sektora wskazywali rzeczywiście na bardzo duże problemy związane z częstymi zmianami, ale też niejasnością wytycznych i, i przepisów, ale również na brak świadomości wśród samych pracowników w sektorze, że to nie jest kolejna przemijająca moda, że to jest coś, co w sektorze pozostanie i należy rzeczywiście w tym zakresie budować również własne kompetencje. W opinii naszych badanych kompetencje te nie są wystarczające. Istnieje rzeczywiście potrzeba bardzo intensywnego szkolenia pracowników w tym zakresie, ale jednocześnie finansowanie tych inwestycji wewnątrz banku jest mimo wszystko ograniczone. Nie ma również możliwości łatwego pozyskania. Mnie wyrzuciło, ale chyba jestem z powrotem, tylko nie mogę zmienić slajdu.
Jeżeli mógłbym prosić o następne, dziękuję bardzo, bo kliker mi nagle zniknął. Wśród zidentyfikowanych szans rzeczywiście długookresowe myślenie przeważa, jest taka świadomość wśród osób badanych na temat istotności tych zagadnień, ale też wyraźnie widać zmianę w podejściu do klientów, budowania nowych form współpracy z klientami, z programowe nastawione na przyszłe korzyści. Następne. Poziom kompetencji w zakresie E S G w, przez naszych badanych został nie tylko określony jako niewystarczający, ale bardzo zróżnicowany. To znaczy oczywiście widać, że niektórzy pracownicy, szczególnie kadra kierownicza, jest wdrożona głębiej. I tych kompetencji jest rzeczywiście bardzo dużo, tak jak wynikało również z naszego przeglądu. Bardziej one są eksperckie mimo wszystko niż sama tylko świadomość, czyli też umiejętność przekazania tego, zaimplementowania tych zagadnień w praktyce, czyli rzeczywiście wykorzystania tej wiedzy do świadczenia usług i formułowania odpowiedniej oferty produktowej czy, czy usługowej. Poproszę następny slajd. Obszary i role, w których w opinii naszych ekspertów kompetencje E S G są najbardziej potrzebne, to oczywiście stanowiska prawnicze ze względu na zmiany regulacyjne, eksperckie przy projektowaniu nowych produktów, tworzeniu strategii, ocenie ryzyka i analityczne. Natomiast wyraźnie widać, że zauważają również potrzebę budowania kompetencji E S G na większości poziomów stanowisk, też w szeregowych w stanowiskach, czy kontaktu z klientem, czy w komunikacji. Jednocześnie, tak jak zauważyliśmy, większość badanych organizacji nie prowadzi analizy zapotrzebowania na kompetencje związane z E S G. One czasami przy, po, pojawiają się przy okazji, analizując jakby inne profile kompetencyjne, inne oczekiwania. Również ze względu na to, że rzeczywiście nie ma tej specyfiki w profilach oczekiwań, w profilach kompetencyjnych, to one nie są przenoszone także na poziom kandydatów, czyli po, w poszukiwaniu pracowników na, w, na rynku. I, i to jest również pewna trudność z perspektywy no, budowania później tej oferty w, czy oczekiwań i rozbudowywania własnej oferty szkoleniowej czy rozwojowej. Poproszę następny slajd. Dziękuję. Organizacje planują i kontynuują, jeżeli je realizują, szkolenia pracowników w zakresie E S G, ale w większości znowu, również wewnętrznie, były to szkolenia z ogólnej wiedzy o E S G, podstawowe, takie często jednorazowe, dostarczane w różnych formach. Jeżeli były realizowane głębsze szkolenia, to one były raczej realizowane zewnętrznie, czyli tej wiedzy wewnątrz organizacji sektora finansowego też często brakuje. Niewątpliwie organizacje są zainteresowane poszerzaniem oferty szkoleniowej. Pracownicy, eksperci, ale też pracownicy tych firm często czują niedosyt, szczególnie w takich praktycznie, w praktycznych, eksperckich obszarach właśnie związanych z E M G, z E S G. Proszę dalej. Eksperci nasi uważają, że dopiero zaczyna się dostrzegać prawdziwe znaczenie edukacji z zakresu kompetencji E S G i brakuje tych szkoleń takich głębszych, które no, mogłyby rzeczywiście wpłynąć na realne funkcjonowanie i na poszerzenie kompetencji pracowników w tych bardziej praktycznych aspektach. Firmy zdecydowanie ustami swoich przedstawicieli wyrażają zainteresowanie certyfikowaniem, standaryzacją kompetencji, tego wyraźnie brakuje, ale również w dłuższej perspektywie włączanie, szersze włączanie, bo trzeba powiedzieć, że no często na razie realizowane są te przedmioty na poziomie studiów podyplomowych na uczelniach wyższych, szersze włączanie do programów kształcenia na uczelniach wyższych, szczególnie na niższych, na niższych poziomach, czyli na poziomie licencjatu czy na poziomie studiów magisterskich, oczywiście na tych przedmiotach związanych z finansami. No proszę dalej. Wiedza na temat tego, co udało nam się do tej pory zanalizować w odniesieniu do sektora, no będziemy jeszcze ją poszerzać. Teraz trwa nasza część badania dotyczącego samych studentów. Chcemy, badamy, rozesłaliśmy ankietę dotyczącą tego, jak oceniają oni swoje kompetencje w zakresie E S G, czego się rzeczywiście uczą w ramach przedmiotów, które realizują. Jeszcze nie mam wyników, ale oczywiście jak tylko one się pojawią, to będziemy mogli je zaprezentować w ostatecznym raporcie. Poproszę kolejny slajd.
Pytamy rzeczywiście o bardzo konkretne rzeczy, czy studenci potrafią wdrożyć, czy przynajmniej znają pewne rozwiązania w zakresie E S G, czy wiedzą, na czym w ogóle polega koncepcja, ale też rzeczywiście wchodzimy dosyć głęboko, pytając ich o konkretne kompetencje, nie tylko w zakresie zrównoważonego rozwoju. Na następnym slajdzie mamy również kompetencje dotyczące zrównoważonych finansów i inwestycji w zakresie szacowania ryzyka, metod, technik, sposobów włączania kryteriów. Tych kompetencji jest bardzo dużo. Jeżeli Państwo macie jakiś kontakt do, do osób, również to zachęcam. Chętnie dalej będziemy kontynuować to badanie. I teraz już przechodząc do, do konkluzji, bo wiem, że czas już mi się troszkę wyczerpał, chcemy przede wszystkim właśnie dążyć do tego, to znaczy zbudować taką mapę kompetencji w zakresie sektora finansowego, kompetencji E S G, na której z jednej strony będziemy mieli te kluczowe role, to już, to już mamy. Z drugiej strony będziemy mieli kompetencje, zarówno wiedzę, umiejętności, jak i prawdopodobnie tutaj też mamy trochę postaw już wyróżnionych. I chcemy zrozumieć, jak nie tylko jak te kompetencje rozkładają się wewnętrznie w sektorze, czego się wymaga, ale też czy istnieją dobrze dopasowane możliwości rozwoju, czy dostępność do szkoleń, studiów rzeczywiście jest wystarczająca. I to jest jakby cel całego naszego badania, całego naszego działania, więc mamy nadzieję, że na koniec będziemy mogli Państwu już zaprezentować taką ostateczną wersję takiej mapy. Konkludując, na ostatnim slajdzie, rzeczywiście zrównoważone finanse są wyzwaniem. To nie jest nic, to jest oczywiste stwierdzenie, szczególnie z perspektywy rosnących wymagań regulacyjnych. Ale wydaje mi się, że większym wyzwaniem jest konieczność takiej prawdziwej transformacji, opartej na kompetencjach pracowników, potrzebnej do pełnienia właśnie roli lidera zmian rynkowych. Te niezaspokojone, a czasami niezidentyfikowane, bo tak jak powiedziałem, czasami firmy do końca nie wiedzą, jakich kompetencji w tym zakresie potrzebują. Niezaspokojone potrzeby kompetencyjne sektora mogą być dużą barierą tej całościowej transformacji, szczególnie z tego punktu widzenia, że oferta rozwoju, zarówno na poziomie studiów, jak i szkoleń, nie odpowiada tym rosnącym potrzebom, przynajmniej na ten etap, czy na ten moment, w którym próbowaliśmy to zmapować. Więc konieczna jest intensyfikacja działań, inwestycji i dalszy rozwój współpracy interesariuszy w ramach tego modelu. Myślę, że Rada jest do tego najlepszym forum i ja również bardzo zachęcałbym do takiej współpracy. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę i za czas, który mi poświęciliście.
Bardzo dziękuję. Łukasz Sienkiewicz z Instytutu Analiz Rynku Pracy. Bardzo panu dziękuję za tę prezentację i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Przed nami, szanowni państwo, debata o przyszłości. Nie ukrywam, że będziemy potrzebowali dosłownie minuty na to, żeby w naszym studiu ustawić krzesła, dlatego że będzie więcej osób niż jedna, niż dwie nawet, to mogę zdradzić. Nowy świat potrzebuje nowych umiejętności. I pytanie, czy potrafimy współpracować dla zrównoważonego rozwoju ludzi i gospodarek. Tę debatę będzie wprowadzał, a także moderował Krzysztof Pietraszkiewicz, przewodniczący Sektorowej Rady do Spraw Kompetencji Sektora Finansowego. Ja tylko szybko powiem Państwu, kto będzie rozmawiał, ale już bliżej naszych rozmówców, panelistów przedstawi oczywiście pan przewodniczący. Profesor doktor habilitowany Grzegorz Mazurek, rektor z Akademii Leona Koźmińskiego, profesor doktor habilitowana Małgorzata Zaleska ze Szkoły Głównej Handlowej, Beata Ostrowska, przewodnicząca Sektorowej Rady do Spraw Kompetencji I T, doktor Katarzyna Wojtkiewicz, kierowniczka Katedry Zarządzania Wydziału Nauk Społecznych Uniwersytetu S W P S i Konrad Policewicz, dyrektor H R w grupie mBanku. Prosimy dosłownie o chwilę cierpliwości i za chwilę ta debata.